Dzień dobry, Night City! Te słowa mogliśmy usłyszeć 5 lat temu, bo miała wtedy miejsce premiera jednej z najważniejszych polskich gier. Produkcja, która obiecywała wiele, oczekiwania były wobec niej ogromne. Gra, w której pieniądze wylewały się na każdym możliwym materiale promocyjnym, gdzie do promocji wzięli jeszcze Keanu Reevesa. Proszę Państwa, witam w Cyberpunku 2077.
Dobra, zaczynamy.
Nie no, do tego materiału trzeba się porządnie ubrać. Jak możecie zauważyć, jestem trochę fanem tej gry. I kto by pomyślał, że to 5 lat minie tak szybko. A przy okazji tak wiele wydarzy się w związku z tą grą. Naprawdę Cyberpunk 2077 przeszedł dość wyboistą drogę do miejsca, w którym obecnie jest. Od ogromnych zapowiedzi, które obiecywały, jak wspaniały i rewolucyjny będzie Cyberpunk, przez burzliwą premierę aż do dzisiaj. Wspólnie prześledzimy sobie historię Cyberpunka, to co miało się w nim znajdować, jak CD Projekt zmanipulował recenzjami oraz w jaki sposób udało im się odratować cały projekt. Więc cześć, jestem Skurik, a to jest historia Cyberpunka 2077. Zapraszam. Rok 2012. Minęło już trochę czasu od premiery na tamten moment najnowszej gry CD Projekt Red, czyli Wiedźmina 2 Zabójcy Królów. W maju tego roku firma oficjalnie potwierdza, że jedną z ich najnowszych produkcji będzie gra oparta na serii papierowych podręczników do sesji RPG stworzonych przez Mike'a Pondsmitha, zatytułowana Cyberpunk 2077. Rok później, a dokładnie 10 stycznia, dostaliśmy pierwszy teaser, który przedstawia akcję MaxTacu w walce z cyberpsycholem. Od tamtego momentu na bardzo długi czas zapadła cisza w związku z Cyberpunkiem. CD Projekt wypuścił w międzyczasie swój ogromny hit, jakim był Wiedźmin 3 oraz dwa fabularne rozszerzenia, jakim były Serce z Kamienia oraz Krew i Wino. Zresztą fakt ilości dodatków do Wiedźmina będzie w miarę istotny. Przez długi czas jest cisza związana z Cyberpunkiem. Od teaserów gracze nie dostali żadnych informacji czy jakiegoś trailera, aż do 10 stycznia 2018 roku. Wtedy na oficjalnym koncie Cyberpunka pojawił się krótki, enigmatyczny tweet, a jego zawartość to po prostu beep. Następnie w czerwcu tego samego roku na targach E3 w końcu dostaliśmy prerenderowany zwiastun gry. Po długich latach ciszy została uruchomiona maszyna marketingowa, która eskalowała do niebotycznych rozmiarów.
Na E3 prasa została również zaproszona na zamknięty pokaz Cyberpunka, gdzie odbiór dema był bardzo pozytywny. Na dalsze informacje nie trzeba było długo czekać, bo już w sierpniu 2018 roku odbywał się Gamescom, na którym ponownie za zamkniętymi drzwiami zaprezentowano demo Cyberpunka. Jednak owe demo zostało niedługo później udostępnione do obejrzenia dla wszystkich na YouTubie. Ponad 40-minutowy gameplay, no powiedzmy sobie szczerze, robił spore wrażenie. Kreator postaci, w którym wybieraliśmy nie tylko naszą przeszłość, ale również ważny dla nas moment i dlaczego przyjechaliśmy do Night City. Do tego można było zobaczyć w miarę zaawansowaną destrukcję otoczenia, w której przeciwnik ostrzeliwuje nas przez ścianę. No i CD Projekt obiecał stworzyć, jak sami to nazwali, najbardziej wiarygodne miasto w grach z otwartym światem. W kwestii reality checku tego, co było zapowiadane, a co dostaliśmy na premierę, przejdziemy później. Sam gameplay do tej pory zdobył ponad 23 miliony wyświetleń. Na następną dużą prezentację musieliśmy poczekać do E3 2019 roku. Otrzymaliśmy zupełnie nowy cinematic trailer. Wtedy też zostało ujawnione, że w rolę Johnny'ego Silverhanda wcieli się nie kto inny jak sam Keanu Reeves. Lubiany przez ogromną ilość osób aktor będzie odgrywał jedną z głównych postaci w całej grze. Sami widzicie, że spowodowało to jeszcze większy hype na samą grę. Wtedy też został wypowiedziany słynny tekst Keanu.
You're breathtaking.
Oprócz tego wreszcie też gracze otrzymali datę premiery, która była ustalona na 16 kwietnia 2020 roku. Czyli za niecały rok wszyscy będą wtedy mogli sprawdzić najnowszą grę Redów. Oj, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co się wtedy stanie. Nadchodzi 2020 rok. W styczniu CD Projekt po raz pierwszy używa żółtej karty z przeprosinami i oświadcza, że gra ukaże się nie w kwietniu, a we wrześniu tego roku. To jednak nie pierwsze oznaki problemów Cyberpunka. W czerwcu dostajemy kolejną informację o przesunięciu gry ze września na listopad. Są to już pierwsze oznaki czarnych chmur, które zbierają się nad studiem CD Projekt Red. W październiku dostajemy informację, że Cyberpunk jednak nie zostanie wydany w listopadzie, a na premierę będziemy zmuszeni poczekać do grudnia. W taki oto sposób finalna data premiery została ustalona na 10 grudnia 2020 roku. Wtedy też nadszedł dzień sądu ostatecznego i wielkie zdarzenie z rzeczywistością. 7 grudnia 2020 roku. Spada embargo i pierwsze recenzje zaczynają wpływać do internetu. Ogólny odbiór gry jest bardzo pozytywny. Gry online dało ocenę 9 na 10, IGN również dał 9 na 10. Co prawda recenzje wspominały o drobnych niedociągnięciach czy bugach, ale przecież Day One Patch miał wszystko naprawić. 8 grudnia trafia na YouTube'a premierowy trailer gry, jednak wszystko zaczyna się sypać już dzień później. 9 grudnia spada embargo dla streamerów i content creatorów. Rozpoczynają się pierwsze live'y z gry, a to, co można było wtedy zobaczyć, nie śniło się chyba nikomu. Masa błędów i fatalny stan techniczny.
Cyberpunk był agrywalny. Wtedy po raz pierwszy ludzie zobaczyli faktyczny stan gry. 10 grudnia wybiła godzina sądu ostatecznego. Każdy już mógł sprawdzić najnowszą produkcję CD Projekt Red. I jaka to była piękna katastrofa. Wersja na komputery to, jak już wspomniałem, działała tragicznie i była zbugowana, ale za to porty na konsole były jeszcze gorsze. Granie w Cyberpunka w dniu premiery na PlayStation 4 było związane z bólem.
In 2077, they voted my city the worst place to live in America. Main issues? Sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here.
Niedoczytujące się tekstury, crashe gry czy gargantuiczna ilość błędów praktycznie uniemożliwiały cieszenie się Cyberpunkiem w jakikolwiek sposób. To było zwyczajnie agrywalne. Najbardziej żyjące miasto okazało się wydmuszką, bo NPC potrafili zniknąć, gdy tylko gracz się odwrócił, a AI pozostawiało wiele do życzenia. Również wiele z obiecywanych mechanik finalnie nie trafiło do gry. Wybór przeszłości V został bardzo mocno spłycony i sprowadza się do innego prologu oraz kilku kwestii dialogowych. Wspinanie się po ścianach, które było widoczne na gameplayu z 2018 roku, zostało usunięte, tak samo netrunning został mocno spłycony. Nie pojawiło się też metro, które przecież otwierało drugi pokaz Cyberpunka. W grze zostało usunięte naprawdę wiele rzeczy, które były obiecywane czy nawet pokazane, aby ostatecznie dostarczyć wybrakowany produkt. Gracze byli zwyczajnie wściekli na CD Projekt, że byli w stanie wypuścić na rynek tak niedorobioną grę, która na starszych konsolach ledwo działała, oraz na dziennikarzy growych, którzy skłamali w sprawie faktycznego stanu technicznego gry. Jak się jednak okazało, CD Projekt Red specjalnie do wszystkich redakcji dostarczył kopię recenzencką jedynie na komputery, bo ta wersja działała najlepiej. Doprowadziło to do tego, że wiele redakcji wydało dodatkowe recenzje oparte o wersje konsolowe. Informacja ta jeszcze bardziej zachwiała pozytywny obraz CD Projektu jako firmy, która stoi po stronie graczy i nigdy by ich nie oszukała. Z perspektywy czasu zabawnie się na to patrzy, że Cyberpunk, czyli gra, która wyśmiewa i demonizuje wielkie korporacje, sama stała się ich ofiarą. Powiedzieć, że najbliższe miesiące dla CD Projektu były trudne, to jak nic nie powiedzieć. Sytuacja ze stanem technicznym była tak tragiczna, że Sony postanowiło tymczasowo wycofać grę ze sprzedaży na PlayStation Store. Chociaż sama premiera okazała się komercyjnym sukcesem, bo multum ludzi kupiło Cyberpunka przez ogromny hype wybudowany wokół samej gry, to odbiór graczy był przytłaczająco negatywny.
W tym miejscu można by było zakończyć tę historię. Jedna z najbardziej nahypowanych gier okazała się gigantycznym rozczarowaniem wśród wielu osób, czy też dla wielu zwykłym oszustwem CD Projekt Red. No właśnie, można byłoby tak powiedzieć, gdyby nie to, że Redzi nie postanowili pozostawiać swojej najnowszej produkcji na pastwę losu i cały ten incydent z Cyberpunkiem zamieść pod dywan. Zaraz po premierze rozpoczął się intensywny okres naprawiania gry. Przez następne miesiące studio intensywnie wypuszczało ogromne patche, które znacząco usprawniały gameplay, poprawiały optymalizację zachowania przeciwników oraz AI NPC-ów, naprawiały zadania, których wcześniej się nie dało ukończyć, czy wiele, wiele innych. 21 czerwca 2021 roku Cyberpunk powrócił w końcu na PlayStation Store po parumiesięcznej nieobecności. I tak łatali tego Cyberpunka i naprawiali go przez następne parę miesięcy. Zostały dodane dodatkowe mieszkania do kupienia czy system transmogów, żeby bardziej dostosować stylówkę VIP. W 2022 roku miało również miejsce pierwsze wydarzenie związane z grą, a bardziej samą marką jako Cyberpunk. CD Projekt wraz ze studiem Trigger oraz Netflixem wypuścił anime Cyberpunk Edgerunners. Współpraca ta po raz kolejny przypomniała o grze i wiele osób powróciło do Night City, żeby sprawdzić, jak gra się zmieniła przez te wszystkie aktualizacje. Pojawiły się przedmioty związane z anime oraz kilka innych małych smaczków. Oprócz wypuszczenia anime, CD Projekt przyszykował jeszcze jedną niespodziankę dla fanów związanych z grą. 6 września 2022 roku został zapowiedziany dodatek do Cyberpunka zatytułowany Widmo Wolności. Jak się też niestety okazało, będzie to pierwsze i ostatnie duże rozszerzenie do gry, gdzie CD Projekt jeszcze przed premierą zapowiadał, że Cyberpunk dostanie co najmniej tyle samo DLC co Wiedźmin 3. A tu się okazało, że małych darmowych DLC wyszło tylko kilka i były to nowe pojazdy czy alternatywny wygląd Johnny'ego, gdzie Wiedźmin dostał ich aż 16, nie mówiąc już o dużych dodatkach jak Serca z Kamienia i Krew i Wino. Więc przeskoczmy trochę w czasie, bo do 21 września następnego roku, oprócz premiery dodatku, studio przygotowało swoisty relaunch gry wraz z patchem 2.0. Aktualizacja była przeogromna i zmieniła praktycznie każdy aspekt gry, a głównie tyczyło się to rozwoju postaci. Całe drzewko zostało całkowicie przebudowane i w końcu gra pozwalała stworzyć jakieś bardziej konkretne buildy. System policji również doczekał się ogromnych zmian, bo zaczęła przypominać bardziej tą z GTA. Oprócz tego w końcu można było strzelać, prowadząc auto. Wszczepy również doczekały się całkowitego reworku i teraz mamy ograniczenie w zainstalowaniu wszczepów oraz są bardziej skonkretyzowane pod dane buildy. Oprócz tego było jeszcze wiele większych czy mniejszych zmian. No i też pojawił się dodatek, który został dość pozytywnie odebrany przez graczy. Nowy region mapy Dogtown jest dość charakterystycznym miejscem i różni się od tego, co mogliśmy znaleźć w Night City. Oprócz tego dodatek dodał również nowe zakończenie do gry i nowe mniejsze drzewko umiejętności.
Po dodatku gra miała nie otrzymywać już większych aktualizacji, ale CD Projekt stwierdził, że mają jeszcze parę rzeczy do dodania, więc po jakimś czasie dostaliśmy w końcu te słynne metro, autoprowadzenie pojazdu czy ich przemalowanie. W taki oto sposób dotarliśmy do dzisiaj, kiedy to Cyberpunk po 5 latach od premiery wygląda tak, jak miał wyglądać. Zostało zapowiedziane nowe anime z uniwersum, powstaje film aktorski Cyberpunka oraz chodzą plotki, że ma się jednak pojawić drugie rozszerzenie do gry, które będzie miało miejsce w kosmosie. Powstaje również kolejna część gry, za którą odpowiada nowo otworzone studio CD Projektu w Bostonie. Jedno jest pewne, o Cyberpunku na pewno jeszcze usłyszymy i to nie jeden raz. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza historia związana z Cyberpunkiem i co o nim ostatecznie sądzicie. Dla mnie osobiście, pomimo ogromnych problemów na początku, darzę Cyberpunka dość sporą sympatią i jest to moja ulubiona gra CD Projekt Red. Zresztą chyba łatwo to zauważyć. Natomiast ja się z wami żegnam. Odsyłam was na jeden z naszych poprzednich materiałów oraz zapraszam na nasze sociale oraz naszą stronę internetową, żeby pomóc nam się rozwijać. Trzymajcie się i cześć!